Wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, nietypowym widzowie odcinku, mam nadzieję, że Damian mnie teraz nie słyszy, bo gramy na serwerze Damiana w Farminga, moi drodzy, nie wiem gdzie ten odcinek wrzucę, czy to wrzucę odcinek na Christian Mobile, czy na Christian aka hycelxpompa, a raczej na hycelxpompa, chociaż kurwa, nie no, w sumie to nie wiem, dobra, nieważne. No my co, zajmujemy się widzowie farmingiem, dziś taki luźny odcineczek, taki bezwycinkowy, bo tutaj zajmiemy się ogólnie już farmingiem. To też gramy spore kilka lat w farmingu, oczywiście nie w prawdziwym życiu, tylko po prostu w farmingu sobie gramy, więc gramy sobie. Ja na hycelxpompa to chyba wrzucę, nie ma tutaj się widzę ten, wiecie o co chodzi. Więc my to sobie gramy farminga, bym wam pokazał całą farmę, ale to nie jest istotne w tym pierwszym odcinku, można powiedzieć nowej serii może w następnym odcinku Damian się odezwie akurat. Teraz ogląda, ktoś tam sobie ogląda, mam nadzieję, nie wiem czy mnie słyszy, czy nie, będzie pisał na Messengerze najwyżej. Więc no, luźny sobie dzisiaj odcineczek zrobię. Teraz jak kto nie zajmuje się belkami, owijeniem belem w sumie, bo muszę mieć dla krów, właśnie, bo my sobie przydzieliliśmy ogólnie rolę widzowie. Ja na przykład robię z zwierzętami, się zajmuję. Teoretycznie mogę też nad paletami, bo w sumie zwierzętami to tutaj można jak w piachu, tutaj też dużo do roboty nie ma teoretycznie, jak jest na przykład mało krów. Więc robię sobie akurat tutaj na tym serwerze. To muszę to jakoś przerzucić, kurwa. O, pyk. Teraz coś takiego. Będą też pewnie lagi czasami, bo czasami też tutaj są takie lagi, ale... Dobra, mamy to. Przerzuciłem na bok. No i dobra. Nie wiem, czym dzisiaj zajmę w sumie. Teoretycznie chyba żadnym polem się dzisiaj nie zajmę teoretycznie, bo zanim ja te belki poukładam, też niektóre połowiny, to też mi trochę. Więc no rzucę to raczej na główny kanał. Chociaż no nie wiem, myślałem na Christian Mobile, bo teoretycznie będę wrzucał. Dobra, na razie będziemy nagrywać wszystko na głównym kanale. Nie wiem co mam nagrać, nie wiem co mam nagrać po prostu z farminga na drugim kanale. Jakąś nową serię może. No nie wiem, będę musiał myśleć nad tym. Z farminga na razie nic nie zrobię. Mogę czasami odcinki wrzucać tutaj i tam. Więc pierwszy odcinek pewnie się pojawi na kanale, wiadomo na jakim kanale, na kanale Christian X Pompa, czyli Christian X Pompa, a drugi pewnie się pojawi może, albo dwa odcinki tu się pewnie pojawią, zależy ile. Trzy mogą, pięć tu się pojawi, a potem kolejny się pojawi na tym drugim kanale, żeby było fajnie. Więc będę tak mówił, pewnie będę tak losował. No i mi wyjebało z serwera, kurwa, no i chuj. To nie lagi miałem, widzowie, strasznie. No cóż, luźny odcineczek bez wycinania, wiadomo. Nie wiem, dzisiaj go raczej nie wrzucę dla was, więc wrzucę go jutro akurat. Coś mi się zbagowało, nie mogę na serwer dołączyć, kurwa.
Najpierw do Damiana nie będzie wiedział, że nagrałem odcinek ogólnie. Chociaż no nie wiem, czy mnie tak nic na razie nie wskóra, to w sumie poczekam, aż mi się załaduje. Chwilę i powinien dołączyć. Nie wiem, powiedzmy coś takiego zrobię, o. I nie odbugowało się? O, odbugowało się akurat, zajebiście. No. Luźny odcineczek i sobie nagrywam. Brakuje mi takich odcinków luźnych, to naprawdę jest zajebiście. Wtedy, kiedy to nagrywam, to jest zakończenie roku. Teoretycznie jutro, dla mnie, dla was dzisiaj, bo ja pewnie to czytam już jutro, w piątek. Zakończenie roku. Ja już mam zakończenie roku od tygodnia, <laughs> więc no. Więc zajebiście dla mnie. Nie wiem, czy ten odcinek dla was jednak nagram, po kurwa lagi są strasznie na tym serwerze. Ja mam oczywiście. Więc tak widzę, internet rozwaliłem. A jak luźny odcinek, to wam powiem, co ja odjebałem, widzowie. Co to już wam mówię. <laughs> Rozjebałem, widzowie, router. <laughs> Ale to nie byle jak, widzowie. Nie byle jak. Bo grałem sobie, oczywiście z Damianem nawet grałem, widzowie. Grałem z Damianem, on nie patrzy na te belki, czemu tak tu się wyjebało. Grałem ogólnie właśnie z Damianem. W Rocketa to chyba było, tak, Rocketa. No i kurde, no i co, grałem, lagował mi tak kurwa do dupy i sprawdzałem wszystko, nic nie pobierałem. Nawet chodziłem po pokojach, czy ktoś używa, bo tak czasami jest z tym internetem. No i ogólnie, no i nikt nie używał internetu wtedy, bo to było, nie no, była 20 godzina wtedy była. Wtedy to się chyba używał internetu, to się mogę przyznać, bo chyba ktoś tam wtedy używał. <laughs> No i tak się wkurwiłem, że tak walłem w router, że się aż antenka rozjebała i przez to inna się antenka rozjebała, mogę ją nawet wyrwać ręką i wiecie, na innej antence grać, a jakoś internet trochę chodzi. I w tym jest problem. Ale jakoś żyję z tego powodu, więc jakoś tam internet się mocno nie ucierpiał na to. Jest dobrze. Więc tyle z historii z internetu. Mam fajną. Dobra. No, weźmiemy teraz tak. Tą sobie belkę już władujemy L3. O, jest, dobra. Coś się zbugowało też. Dobra. To w ogóle jest ta postawiona. No, mogę wam wstępnie oprowadzić, ale jakoś tutaj nie miałem dużo do roboty, żeby was tu oprowadzać, więc się tym dłużej nie zajmuję i nie będę się dłużej zajmował. Damian aktualnie chyba szuka znajdźki, tak, tam jest w tamtym rogu. Pod 20, nad 25 widzowie jest ten. To on tam szuka znajdźki. Nudził mu się widzowie. No. <laughs> Dobra. Dobra, ja tutaj sobie widzowie robię. Nie, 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 nie w belki. Jezus. Nie. Dobra. Lecimy w ten sposób. Aha, to są dwie belki, które się tu pierdolły. No i dupa teraz. To trzeba bym Damiana do pomocy bym potrzebowałbym, widzowie. Kurwa mać.
Teraz idziemy tak. No nie wiem, jak to teraz to zrobić, co z tymi belkami. Ja nic z nimi nie zrobię, tymi belkami już. One się połączymy na amen. Dobra, mam pomysł. Musimy jakoś je przewieźć. Przewieziemy je w ten sposób. O, coś takiego zrobimy. Bo nic nie zrobię z tymi belkami. No nic nie mam szans. Nie wiem, ja tak pierdolłem, że... Nie wiem, może jakoś je fermentuję jakoś. A mam tutaj też dwie te bielki. Kurwa, i one się tak połączyły? Naprawdę? Widzowie, poczekajcie, tam te też się ogólnie połączyły, to sprawdzę zaraz, widzowie. No nie gadaj, że to się tak rozjebało. Muszę to zobaczyć, widzowie, aż te belki akurat. To się tak mocno rozjebały. O, chyba zadziałało, jednak się naprawiło. Dobra, mamy to. Czyli trzeba było po prostu rozerwać te bele. Dobra, to się nic nie stało z tymi belkami na razie. Trzeba było je po prostu rozerwać. No co ten ja tak robi? Kurwa, on na YouTube chyba też znaleźć, chyba patrzy, widzowie. Mi się wydaje. Dobra, nieważne. Dobra, pokażę wam może taki mini poradnik w ogóle, <laughs> może jakby ktoś nie wiedział, jak się robi belę, albo napiszecie mi pod komentarzem, może ten filmik trafi do większości ludzi, to wtedy napiszę w komentarzu, jak grać farminga, to ja będę wam też pokazywał poradniki. Wiecie, wszystko też macie napisane ogólnie w pomocach, wszystko macie napisane. Teoretycznie macie takie podstawy w ogólnie, nie? Wiecie, no, macie na przykład tu kultywatorowanie się, i zbiory, mapy, filtry, to takie macie, to kultywatorowanie. Macie to wszystko. Orka taka niekonieczna, ale taką zaawansowaną, no to na pewno można jakieś poradniki. Po zaawansowane to można na pewno obijanie bel, wiadomo, że to się robi oczywiście z trawy tylko i wyłącznie, to już wam wstępnie powiem, oczywiście z bel trawy, ale wiecie, to zależy też od rozmiarów belki, dlatego to wam nie powiem, no, musicie napisać pod komentarzem, więc no, napiszcie pod komentarzem, ile będzie osób, może chyba mogło to tak do większości ludzi, naprawdę, taki luźny się, nie wiem jak to nazwę, to serię nazwę w ogóle, ale no, tu jest ta owijarka, to dobra, dobra. No, zostawiamy to tutaj sobie. No może wam tutaj w coś tu pokażę na tej farmie, bo to będzie jakiś luźny odcinek. Może nagram dwa odcinki naraz nawet teoretycznie, jakieś niedługie do 20 minut nagram. To są luźne materiały, to wiecie, to mogę nagrać nawet i dwa teraz. Dopóki Daniel nie szczega na tym serwerze.
O kurwa, mi się od razu owijały, ty. Nie gadaj, że mi się zblokowało. Mogę to wyładować? Dobra, wyładowało się. No więc z tymi małymi belkami mam zrobić. No, tamtą belkę też już tu wyładujemy. Dobra. To tu już jestem. Przewrócimy na bok sobie w ten oto sposób. O, pyk, pyk, pyk. Dobra. Poszedłbym spać, bym w sumie mógł pójść teraz w farmingu. Zaraz pójdziemy spać, zobaczymy, czy ten zgodzi się na spanie. Trochę już taka noc jest w farmingu. Ukrywam. Dobra, tak, tutaj trzeba dobre, też trzeba też, żeby tego nie rozjebać. Fajnie, wykupcie tutaj. Jest chyba dobrze, wjeżdżam. Dobra, jest dobrze. O, elegancko, teraz tylko trochę do przodu trochę. Chyba będzie git. W ogóle 3 rejsy potem na euro wpadły. W czwartek i w środę jedno wpadły. Oj. Chill, ale chuj. Dobra, ja idę spać szybko w farmingu. Czy to się, na pewno to może wyłączę. Pójdziemy spać szybko. Nie wiem, czy ten będzie się zgodzi, ale raczej się powinien. Już trochę noc jest. No bo jest taka jeszcze nic, on i tak robi znajdźki, to tam jeden pier. No tu mogę wam poprowadzić, to mamy cukrownię. Taką, wiecie. Mogę wam powiedzieć, że mamy 8 milionów długu, a to chyba więcej. Mamy patent na ten, widzowie. No jak to się nazywa? Na pożyczki w farmingu. Oczywiście w trybie online. Teraz Den się zgodził. No i zajebiście. 58 tysięcy mamy dochodu. Dobra. Polecimy. Nie wiem, czy w ogóle nie jest, chyba teraz nic nie zasiejemy teoretycznie, widzowie, nie? Pogramy na tym kalendarzu. No teoretycznie zasiejemy jeszcze kukurydzę, ale tego nie potrzebujemy, tak? Ale jeszcze możemy soję zasiać ostatni dzionek. To sorgo możemy zasiać jeszcze winogrono, oliwki, no to jeszcze nic takie mniejsze. No, nie, to już nie zasiejemy chyba. No. Dobra. Bo jak tam krowy się rodziałem, chyba mają już żarcie. Widzowie. O, Damian tu w ogóle był przez chwilę. No siema. Zobaczcie na Damiana. Kurwa. Dziadek w farmingu chyba nie wiem ile. Pożyczkę, pożyczę, dobra. No pożyczaj, kurwa. No i chuj, no nie, zaraz belek widzowie nie zrobimy.
Nie wiem, czy on nam tą manitkę. Dobra, na kibelek odpuszczamy, ale dobra, to nie jest ważne, widzowie. Weźmiemy teraz tak sobie. Wejdziemy teraz tak. Mamy tutaj kury. Mają trochę żarcie. Nie wiem, czy krowy jeszcze mają żarcie. Teoretycznie mogę im dać już to żarcie, bo mam pełną już tą naczepę. Pojemności TMR już mają mało powoli, to możemy tam wsypać jeszcze im teoretycznie. Dobra, wsypiemy chyba jeszcze, nie? Dobra, wsypię to pierdolę, już to nie będę, już nie chcę, już się nie będę niepokoił. Chociaż no nie wiem. Czy wsypać tą TMR, czy nie wsypywać już tej TMR? O, kurwa, dwie bydle mamy, ty. Dobra, no na razie nie dajemy, na razie, nie. Mam, tu już wam pokażę w ogóle. Mamy tu już troszeczkę kiszonkę zrobiłem, TMR. Znaczy to jest pełny, więc czekam tylko aż tamto się skończy. Już tak sobie zrobię. 17 tysięcy litrów, więc jest tam dużo. No nie wiem, to co mam robić w farmingu. No dobra, no manitki tak z manitki to ani nic nie zrobię, kurwa. Pożyczył manitkę i chuj sobie zajubał. Aha, bo wiem co pewnie się odjebało. Pewnie coś odjebał, widzę wydaje. On chyba tym jeździli za... Czekaj, ja się tepnę szybko. Widzowie. Aha. Gdzie ten Lizard jest? Tu kurwa Lizarda postawił? Ja tam jadę do niego. Nie ma szans. Że co on odjebał, widzowie. Jedziemy tam szybko. Zobaczymy, co Damian widzowie odjebał. No ale tu się odjebała, no. Jedziemy szybko. No on coś na bank odjebał, widzowie. O, jedzie, widzowie. Czym on jeździ tu? Tirem tu kurwa jedzie? Co on tu odwala? <laughs> O kurwa. No nie wiem, gdzie to auto było, widzowie, więc w tym problem. Czekaj, wdupiłem się w niego. I <laughs> kurwa. Kurwa, śledziu jebany, jedź szybciej. <laughs> Kurwa, no ty idiota jebany. <laughs> Kurwa, nie żartuj, no ja nie. Nie! <laughs> Nie mogę już. Dobra, jedziemy.
Kurwa, jebana żydowska, nie, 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 pojebało cię, kurwa, chyba. Nie. Dobra. Tutaj było? Gdzieś tu chyba było. I driftem widzę, tu jedziemy. To tutaj? Dobra, to ja sobie tam wypiję. Aha, już wiem, o co chodzi mu tam. Gdzieś tutaj pewnie znajdźka widzowie jest. Aha, i on se... Kurwa, tam se wejść. Aż jakiś skurwysyn w las. Spadłeś, idioto, <laughs> jebany. Ale tu nie ma już nic na tym dachu, widzowie. O co on tu to kurwa szuka teraz? Trochę beki musi być. Tu już nic nie ma, widzowie. Co on tam szukać chce? A już wiem, o co mu chodzi. Ja już wiem, o co mu chodzi. A tam nie da rady wskoczyć, wydaje mi się. A, bo tam jest znajdźka chyba. A tam nie wskoczy się chyba. Pa, wskoczył jebany. Kurwa. A tam była znajdźka. Ej, kurwa. No i chuj w dupę teraz. Dalej odcinek w ogóle trwa. 17 minut, pół odcinka tak se chodziłem. Nie wiem, co mam robić w farmingu. Daj mi zajmował tam manitkę mi zajmował. Dobra, widzę, no możemy zakończyć ten odcinek. Taki luźny odcineczek. Ale mogę jeszcze teoretycznie pokazać, co tutaj mamy. Mamy też w ogóle kilka łańcuchów produkcyjnych, ja wam wszystkiego nie pokażę. Bo oprócz tego mamy tutaj te duże szkolenie, to wam pokażę zaraz w ogóle. Mamy ten chleb, piekarnię, cieśla, co gdzieś indziej stoi. Cieśla gdzieś jest koło 71 jest tam. O, ty nawet jest tam pokazałem dystrybucję, no to widzicie. No to tam się już nie chce iść, ale no mamy tutaj, mamy też cukier. Właśnie, tu mamy chyba mąkę jeszcze mamy. Ile mamy mąki? Mąki też mamy chyba dużo tam. Mąka tam chyba stoi na tym, nie? Chcę zobaczyć to szybko. O.
Jeszcze nie ma mąki, widzowie. Ale powinna być mąka już. I na górze to, widzowie, jest. Szybko. No przechowuje się, widzowie. Na razie nie działa, dlatego, dobra. Dobra, to lecimy szybko. Tu mamy krowy, widzowie. Tu mamy te owieczki. No, mamy dużo tej już tej wełny, tak szczerze wam powiem. Tu mamy kury. Czekaj, co mamy w ogóle tych jajek na oko. Już. No, powoli. No, tu mamy szklarnię. Dobra, no ja będę chyba już powoli kończył ten odcinek. Fortuna lewituje, ty. No, tu mamy takie truskawki, mamy tutaj kilka rządków. Dobra, będziemy kończyć ten odcinek, bo to wiecie, bez sensu. No, daj mi zdejmę manitkę. Nie wiem, czy on tam wziął tą manitkę, czy nie. Pewnie zostawił ją tam, kurwa. No, oczywiście, że zostawił. Ja sobie ją zabieram, oczywiście. No i cóż, widzimy się po prostu w kolejnym odcinku z Farminga. Nawet w tej serii. Będziemy może nagramy tak, że może nagramy z 6 odcinków na tym serwerze. Na kanale hycelxpompa, drugie 6 możemy nagrać tam, albo po prostu co na zmianę będziemy nagrywać, ale wątpię, że będę nagrywał na zmianę, bo też chcę mieć kilka materiałów na drugim kanale, bo tam też sobie farminga nagrywać, to jest idealna do tego serii, taka luźna seria z farminga u na serwerze. Macie powrót Damiana, no może następny odcinek nagramy z Damianem. Wyjątkowo następny odcinek by się pojawił z Damianem, nie? Na odcinku oczywiście, bo to coś tam robi, to nie wiem, co on tam robi. No. No a ja będę co, kończę ten odcineczek. No i cóż, widzimy się po prostu w kolejnym odcinku z farminga. Na następnym odcinku pojawi się znowu. Jeżeli chcecie kolejny odcinek tak szybko, czyli jutro kolejny odcinek z tej serii, no to musicie, no to dalsze zobaczymy, czy w ogóle Damiana będzie oczywiście. Bo jak będzie, to nagram to oczywiście. No ja od razu kolejny odcinek pewnie nagram. No ale co, widzimy się po prostu w kolejnym odcinku, taki luźny odcineczek. Chcecie, chyba że chcecie też oczywiście odcinki wycinane, to od was zależy, piszcie sugestie, jak do kogoś to trafi, to do kogoś. Jak chcecie tego momentu dotrwał, już mówię tak z 5 minut, ale wiem, jak do tego momentu dotrwał, no to pisać, czy chcecie trochę wycinane odcinki takie luźne bardziej. No i cóż, no my widzimy się po prostu w kolejnym odcinku, tylko jeszcze zrobię miniaturkę do tego filmu. Albo dobra, miniaturkę zrobię już po tym odcinku, dobra. Widzimy się po prostu w kolejnym odcinku z Farminga. Do zobaczenia. Yo!